Farba lateksowa Alucryl na tapecie z włókna szklanego Capaver. Szukając interesujących rozwiązań aranżacyjnych o ekstremalnej odporności, powinniśmy sięgnąć po tapety z włókna szklanego Capaver. W połączeniu z farbami lateksowymi lub specjalnymi powłokami wierzchnimi z rodziny Capaver uzyskujemy powierzchnie o szczególnej przydatności, odporne nawet na agresywne środki czystości, stosowane na przykład w służbie zdrowia. Tapety te polecane są nie tylko do pomieszczeń użyteczności, ale i tych o szczególnych wymaganiach. Capaver to przeznaczona do malowania tapeta z włókna szklanego o różnym splocie włókien. Do dyspozycji mamy dwadzieścia różnych struktur. Pierwszym krokiem jest przygotowanie podłoża przez nałożenie farby gruntującej Caparol Haftgrund. Zadaniem gruntowania jest ujednolicenie podłoża oraz wyrównanie jego chłonności. Po wyschnięciu podkładu gruntującego przystępujemy do klejenia tapety. Wybraliśmy tapetę o bardzo wyraźnym splocie przypominającym płótno. Potrzebne narzędzia to wałek z runa jagnięcego o długości włosa od dwunastu do piętnastu milimetrów do nakładania kleju, nóż do cięcia tapet, pion, liniał, wałek gumowy do dociskania i wygładzania tapety. Pierwszym krokiem jest wyznaczenie pionu oraz przycięcie tapety na odpowiednią długość, czyli nieco dłuższą od wysokości ściany. Następnie nakładamy klej obfitą warstwą na przygotowane wcześniej podłoże i kleimy przygotowane wcześniej odcinki tapety. Tapetę kleimy na sucho, bez wcześniejszego pokrywania klejem. Układamy na styk. Zbyt obficie nałożony klej po dociśnięciu wydostaje się na zewnątrz w miejscu łączenia. Należy go niezwłocznie usunąć mokrą szmatką, gdyż zaschnięty pozostawi widoczne niepożądane ślady na wykończonej powierzchni. Kolejnym krokiem jest nakładanie warstwy pośredniej. Chcąc uzyskać powłokę o podwyższonej odporności, zastosowaliśmy jako warstwę pośrednią lekko wypełniający materiał gruntujący Capaver Gewebegrundierung, wyrównujący chłonność podłoża. Przed rozpoczęciem pracy produkt należy dokładnie wymieszać. Farbę nakładamy wałkiem o krótkim włosiu, rozprowadzając równomiernie płynnymi ruchami. Pracę rozpoczynamy od odcięcia narożników, sufitu i części przy podłodze. Używamy do tego małego wałka. Kolejnym krokiem jest nakładanie warstwy wierzchniej.
Farba o metalicznym połysku Alucryl dostępna jest w siedemnastu odcieniach. Użyty przez nas kolor to Alucryl czterdzieści pięć z kolekcji kolorystycznej trzy D System. Przed rozpoczęciem pracy produkt należy dokładnie wymieszać, ale nie rozcieńczać. Farbę nakładamy wałkiem o krótkim włosiu, rozprowadzając równomiernie płynnymi ruchami. Pracę rozpoczynamy od odcięcia narożników, sufitu i części przy podłodze. Używamy do tego małego wałka. Już podczas malowania widać metaliczny charakter farby. Alucryl tworzy cienką powłokę uwypuklającą strukturę podłoża, dlatego doskonale sprawdza się jako warstwa wierzchnia na tapetach z włókna szklanego. W tym przypadku uzyskamy powierzchnię szczególnie odporną, o metalicznym wyglądzie i ciekawej fakturze.